Hej, cześć, siemanko widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak łatwo wbijać levele. Otóż w tej gierce. Ona się nazywa Raid. I jak chcecie sobie, to jest dla początkujących w miarę. Jak wbijać levele, to ja to już sobie powijałem. To mi zajęło już gdzieś z dwie godziny. <clears throat> Teraz już nie gram przez ostatnie dwie godziny. To i tak od yy, trzeci gram. Więc już sobie podbijałem na dwudziesty czwarty, na dwudziesty. Tu mam jeszcze nowych. To polega na tym, <clears throat> musicie mieć odblokowaną tą krainę i przynajmniej trzeci stage. I podejrzejcie za mną, bo jak macie już te większe levele poupgrade'owanych, to będzie wam łatwiej. No, zróbcie to, co ja wam pokażę. <clears throat> Tak, czyli najpierw strzelcem tutaj. Potem tym, bo ten dostaje się z kodu Q R, więc możecie sobie poszukać, bo to jest tak jakby bonus czy coś takiego, więc nie, bo jest, są urodziny. Teraz znowu tą łukiem. Teraz tak, teraz używacie supermocy. Tym dobijacie. Potem kolejnej supermocy. I tym dobijacie. No i na tym to polega. Już wam się levele dostajecie aż tysiąc sześćset expa. Więc yy, dużo. Na razie, więc yy, tyle na razie znalazłam, więc tak sobie ciągle wbijacie. Jak osiągniecie już tam levele, to dalej gracie. Zdobywacie, potem możecie jeszcze na dalszych krainach, będzie trochę trudniej, ale tak to w praktyce wygląda. No i dwadzieścia sekund. Teraz speedrun. Rekordu raczej nie pobiję. No i już siedemnaście sekund mi to zajęło, bo ja mam dość już poulepszone postacie.
Tak sobie wbijacie. O nie, teraz zepsułem, bo użyłem tej złej supermocy teraz. Więc teraz wam będzie ciężej tak zabić. Ale ja już mam tak poupgrade'owanych, że mi się raczej udało na dwadzieścia sekund. Jeszcze raz wam pokażę. Tak średnio mi to zajmuje po dwadzieścia sekund. Tutaj teraz nagle źle użyłem, żebym się pomylił. No i tak te trzydzieści sekund. Na przykład wam pokażę na tych, yy, dlaczego warto wbijać levele postaci. Później wam będzie trzeba więcej postaci, żeby grać inne. Tam dalsze są poziomy, w których potrzeba mieć więcej postaci. Na przykład mm, tutaj to potrzeba już czterech postaci. To w miarę wygląda tak, że oni mają strasznie dużo H P. Mogę wam to trochę pokazać. Ale to może zająć sporo. No to nie wiem, najpierw robicie tak. Na przykład w tego. I tak oni są dość mocni, więc jakoś dużo tu nie zrobicie. Radzę wam tej ostatniej supermocy z tego łuku nie używać y, tego od razu. Chyba że to jest tak potrzebne, że potrzebne bardzo, no to wtedy dopiero. Bo tak to się nie opłaca. Teraz na przykład teraz daję armor. I oni nic nie mogą zrobić. I teraz będą już zadawać. Tego dobiję. Jeśli chcecie, to wam nagram odcinek, w którym wbijam po prostu levele.
Tu już jest ciężko. A to jest już ostatnia, więc... Ojojoj. Muszę ich teraz wyobijać. Ojojoj, kłopoty, kłopoty. Lekkie już są, widać. Mm, tego może. Tak walnę. Raz ochrona. Tego na low. Nie wiem, ale może mi się jeszcze uda. Czyli ostrość. Tego. Tego dobić. I tego. I tutaj dostajecie już tysiąc osiemset. Więc później tutaj jak macie jakieś te pięćdziesiąt level, to tutaj raczej wbijajcie, więc, bo tak to jest ciężko. Jak widzicie, tu się dostaje nawet po jednej gwiazdce, bo ciężko krótko to zrobić. <clears throat> Po prostu tu jest ciężko. Więc to tyle z tego odcinka, więc cześć.